Witam Was w kolejnym odcinku z podróży po Europie. Jestem w Porto, umyty, przygotowany i zaczynamy zwiedzanie. Jesteśmy ponownie na śniadaniu na Mercado do Bolhao. To jest kanapka z kurczakiem i serem. Wygląda bardzo dobrze. To jest taki panierowany kurczak i kosztuje ona całe trzy euro, więc uważam, że to jest naprawdę dobra cena. Mięciutka bułka, dobry kurczak, serek też całkiem niezły. Ogólnie bardzo dobre, jest warta trzy euro zdecydowanie. Nie jest tak, że przepłacone czy że niedobre. Naprawdę całkiem spoko kanapeczka. I przede wszystkim plus po tej Francji za to obrzydliwe, mięciutkie pieczywko. Jest takie, wiecie, poduszeczka. Naprawdę fajna. Może troszeczkę soli brakuje. Mam wrażenie, że tutaj w ogóle w Portugalii nie solą. Jakbym dosolił tego kurczaka, to byłoby naprawdę super. Dam ósemeczkę. Miałem ochotę na właśnie coś takiego. Tutaj mamy kanapeczkę z pieczoną rybą. Uznałem, że oni tak tutaj bardzo lubią te ryby, te dorsze. To trzeba spróbować z rybą. Też mięciutka bułeczka. Ryba jest naprawdę bardzo miękka, fajna w tłuszczu smażona. Jest naprawdę dobra. Jedyne, czego tu mi brakuje, to jakiegoś sosu tatarskiego albo jakiegokolwiek sosu, ale nie jest aż tak sucho, jakby się wydawało, no ale sosu żadnego nie ma. Tutaj dałbym siedem i pół, ale naprawdę sympatyczna. Względem wczorajszego dnia jest dużo, dużo lepiej. Myślałem, że się żeberek nie naspierdoli.
A można, jak najbardziej.
Testujemy kanapkę z chorizo. Wygląda najlepiej, szczerze mówiąc. To jest tak zwana bezpieczna opcja. Chorizo w tej formie kiełbaskowej tutaj jest kapitalne. Dam osiem i pół. Naprawdę super kanapka i to wszystko kosztuje po trzy euro. Także cena naprawdę super. Po jedzonku napój dobry się należy. Także mamy tym razem soczek z kokosa. Dobry. Lepszy niż ten z limonką zdecydowanie, co wczoraj piliśmy. Ten jest naprawdę niezły. Trochę rozwodniony, ale orzeźwiający przez to. Myślę, że dałbym nawet osiem i pół. Nie no, dałbym dziewiątkę, jest naprawdę dobry. Taka przyjemność dwa pięćdziesiąt euro. Tutaj jeszcze mam mango marakuja od Kamila. Też taki nie za słodki, nie za kwaśny, dobrze zbalansowany. Też dałbym z osiem i pół. Naprawdę spoko. Soczek. Powiem tak, dzisiaj na Mercado de Bolhao jest naprawdę dużo więcej ludzi, jest masa ludzi. Jesteśmy teraz za wtedy byliśmy z półtorej godziny przed zamknięciem, może dwie godziny przed zamknięciem nawet. Większy wybór. Właśnie dochodzą te kanapeczki, sporo surowego mięsa, jakieś więcej wędlinek do wyboru. Naprawdę jest fajnie. Wczoraj było spoko, ale dzisiaj jest jeszcze lepiej. Na przykład to wczoraj było pozamykane, a tutaj są kiełbaski, wędlinki, szyneczki, wszystko jest. Testujemy pastel de nata z jakiejś słynnej miejscówki. Daliśmy cynamon. Jeszcze to z cynamonem ponoć jest jeszcze lepsze, ale to nie jest obligatoryjne. Także testujemy pastelkę. Ile, Michał, ona kosztowała?
siedem osiemdziesiąt za sześć.
Czyli euro...
trzydzieści.
A few moments later.
Tak, euro trzydzieści, czyli praktycznie w tej samej cenie co na bazarku, tam euro dwadzieścia. Ale ta wygląda mocarnie i jest lekko ciepła.
Najlepsza. Tam krowa na tym.
Mmm, ten budyń to jest jakaś galaktyka inna, jest dużo lepszy, jest cieplutki, mięciutki.
Kolejną chyba.
Tamten był taki wyschnięty. Pastel de nata to jest po prostu inny wymiar. Pyszne, proste, ale po prostu przepyszne.
I z tej miejscówki naprawdę polecam. Jest dużo lepsze jeszcze niż na tym bazarku. Coś niesamowitego, jak jesteście w Portugalii, koniecznie musicie spróbować, koniecznie. To jest portugalski luz. Chłop się zaparkował Teslą, autobus czeka. Chłop tu już chyba z półtorej minuty wypakowuje <laughs> rzeczy i tą babeczkę. Chłop sobie po prostu czeka w autobusie, już nawet się nie wkurwia chyba. To jest portugalski luz, który jest taki sam jak brazylijski luz. To jest piękne. Jest ogromna kolejka do biblioteki Lilo. Pierwsze możliwe bilety są na dziewiętnastą. Chłopaki nie są zainteresowani, bilet kosztował osiem euro. Ja jestem umówiony na dziewiętnastą, żeby tutaj przyjść. A co dokładnie jest w tej bibliotece i dlaczego ona jest taka fajna, to już pokażę Wam na miejscu. Teraz nie ma co tutaj opowiadać, najlepiej to zobaczyć. Katedra Igrejo de Carmo, jakoś tak się to wymawia, wygląda całkiem dobrze. Przede wszystkim fajne jest to, że jest tak tutaj oddzielona od budynków, tak można powiedzieć, że ładnie na widoku wyeksponowana. Powiem tak, Porto naprawdę mi się mega podoba. Jest naprawdę przepiękne miasto. Jest dwadzieścia stopni, a grzeje po prostu jakby było z trzydzieści. No zauważyliśmy, że bardzo podobnie było w Hiszpanii, czyli jak nie było słońca, to było naprawdę zimno. Temperatura się zmieniała, wiecie, o dwa trzy stopnie, ale jak było słońce, to nagle po prostu w opór gorąco. Ja się boję, co tutaj jest, jak jest pełne słońce i trzydzieści pięć stopni na przykład. Piekło, dosłownie piekło. Jakie wielkie ptaszysko. Przed nami Jardins do Palacio de Cristal. Polecał to ziomek z noclegu. Wydaje mi się, że może być to ładne. No, na zdjęciach wyglądało nieźle, ale to wiecie, w takich ogrodach trzeba się przejść. Ja najbardziej uwielbiam styl japoński. Nie jest jakiś ogromny, raczej taki, powiedziałbym, że skromny, jeśli chodzi o rozmiar. Ale że hala stulecia tutaj będzie, to się nie spodziewałem. Za ławeczką chodzi obiad.
Masz drugi. A się ukrył przed tobą.
Są dwa obiady. Tu, a tu jest to ptaszysko, co było na aucie, a tam jest kura, normalnie kura w tych krzaczkach. A tutaj są pawie. Tylko to są samiczki, a nie samce, czyli są takie szare po prostu. Bo samce mają te pióropusze kolorowe. Tak, i tu nie zauważyłem, bo leży samiec z tą niebieską szyją, to jest samiec. Czyli są dwie samiczki i jeden samiec leżący, który się generalnie opierdziela na słoneczku. Powiem tak, te ogrody naprawdę mi się podobają i ogromnym plusem jest też to, że są darmowe. Także naprawdę myślę, że warto. Ale nie jest to jakiś, wiecie, najładniejszy park czy ogród w moim życiu, no, no bo nie, ale schludny, minimalistyczny, całkiem spoko. Mega to wygląda. Bardzo ładny park, podoba mi się. Co to za ptaszysko? Park bardzo mały, na froncie taki trochę biedny się wydaje, rzeczywiście bardzo fajnie zrobiony. Przede wszystkim piękny widok na most Ponte de Arrabida. Jest to naprawdę sympatyczne miejsce. Warto odwiedzenia, wchodzi się za darmo. Teraz będziemy już wychodzić w kierunku rzeki, ale jeszcze zanim to się stanie, to idziemy na jeden mały tutaj widoczek. Widzę, że ludzie sobie robią zdjęcia, więc na pewno Będzie dobry widok. Ogólnie unosi się tutaj taka łuna trochę i to się wydawało, że jakaś mgła jest, ale my tak wyczailiśmy, że to jest od tych pożarów, co są na północy Portugalii. No Porto też jest na północy Portugalii, więc jak jechaliśmy tutaj nawet, no to było widać takie osmolone fragmenty przy samej ekspresówce, więc wydaje mi się, że to jest to, że ten dym aż tutaj dochodzi. On już nie jest taki gęsty, tylko taki, wiecie, po prostu jakby rozpływa się w powietrzu, ale widać, że coś tam jest w tym, nie? Nie wiem, jak to <laughs> do końca wam opisać, ale no chyba zrozumieliście trochę to pokrętne tłumaczenie. Powiem tak, tu naprawdę jest przepięknie, bardzo mi się podoba. Klimat Porto jest naprawdę obłędny. Ogólnie Portugalia jest super, bo jest jeden naczelny problem. No, że jedzenie jest strasznie gówniane, po prostu kuchnia portugalska jest do dno i zawód ogromny. Nie boimy się tego mówić, no jest po prostu beznadziejna. Pastel de nata, o takie. Ale kurwa reszta, no co wam będę, nie będę wam tutaj koloryzował, no. No jest po prostu kuchnia portugalska i brazylijska, bo one są bardzo zbliżone do dupy. Jadąc tu, jadąc tutaj musicie się nastawić, że będzie piękne widoki, mega klimat, ale jedzenie będzie niedobre, wyjątkiem pastel de nata.
Gówno jak zawsze.
Dokładnie, gówno jak to jedzenie. Tu jesteśmy z boku kościoła Świętego Franciszka z Porto. No katedra Świętego Franciszka jest w remoncie. Spoko całkiem wygląda, ale to nie jest jakiś taki zabytek. No wydaje mi się, że i w Hiszpanii, i w Portugalii to po prostu chodzi o to, żeby sobie chodzić tymi uliczkami, widzieć całą taką spójną architekturę i to jest chyba najważniejsze, bo te pojedyncze kościoły nie są aż tak imponujące moim zdaniem, ale jako całość naprawdę zajebiście wygląda. Jest górzyście, jest ciasno, ale bardzo urokliwie. Takie najsłynniejsze katedry w Porto idziemy. Powinna być bardzo majestatyczna, zobaczymy, bo tutaj z tymi budynkami to jest różnie. Raport z wierzchołka, jesteśmy już prawie przy katedrze, ona jest za mną. Troszkę trzeba było się tutaj wspiąć. Czy jakaś mądra głowa mi wyjaśni, jaki jest sens remontować zabytki w piku turystycznym w momencie, gdy mamy okres, nie wiem, czerwiec, wrzesień.
Bo nie mogą sobie wybrać, kiedy się zepsują.
Mogą poczekać kilka miesięcy i się nic nie stanie.
Nie, wiem.
To nie jest tak, że to się zawali, jak nie wyremontujesz teraz tego.
Idź i weź.
Remontują elewację tylko i wyłącznie przecież, a nie jakieś filary, które podtrzymują cały budynek w pionie, no więc bez sensu.
Ja myślę, że
Nie powinno się tak remontować wtedy. Listopad, grudzień, nawet październik nie sobie remontują, a nie teraz elewację poprawiają. Nie podoba mi się to. Arnold Boczek oddaje głos do studia. Znajduje się w Porto São Bento, czyli jednej z najsłynniejszych stacji kolejowych. Są tutaj pięknie zdobione ściany, naprawdę wszystko fantastycznie wygląda, jest to bardzo oryginalne. Myślę, że warte przyjścia tutaj. Oczywiście tutaj wychodzi się za darmo. Dalej widać za mną dworzec, który jest po prostu normalnie użytkowany na co dzień. Pociągi przyjeżdżają, można sobie z tego gdzieś pojechać. Także to jest w pełni funkcjonalne, w pełni użyteczne i w pełni działające, ale wygląda naprawdę, ale to naprawdę ładnie. Jesteśmy na moście Ponte Luis pierwszy. Jeden z sześciu takich głównych mostów w Porto, nazywane miasto sześciu Mostów, a chodzi o to, żeby przejść na drugą stronę i widzieć to, co teraz żeśmy zwiedzali. Także idziemy.
O kurwa, zamek w Malborku.
I tu jest widok na kolejny most, ten już jest drogowy, bo ten, na którym jesteśmy, jest mostem pieszym plus tramwaje. Tutaj w dole, jak widzicie, jest jeden deptak, a tam po drugiej stronie rzeki drugi. I tam właśnie na tego idziemy, żeby oglądać tą dzielnicę, którą właśnie zwiedzaliśmy teraz. Mieszkaniec miasto, miasta stu mostów, jak oceniasz ten most?
No tutaj Łysy właśnie...
Uciekł sprzed powodzią.
Poczekaj, poczekaj, na poważnie. Łysy tutaj się podniecał tymi kolejkami, możesz pokazać. U nas we Wrocławiu, Politechnika Wrocławska, rzeka Odra, lubi wylać, też można się tak karnąć. Polecam.
Powiem tak, mnóstwo ludzi, muzyka. Widać, tutaj jest takie serce Porto właśnie po dwóch stronach tej rzeki. Ludzie sobie chillują, sprzedają tutaj winko. Dalej jak się zejdzie teraz niżej z tego mostu w, na wysokość brzegu rzeki, no to jest tam mnóstwo knajpek i tam się właśnie udamy. Rzeka, nad którą leży Porto, jest to Duero. Całkiem spora, bym powiedział. Tutaj jest naprawdę szeroko. No i całe Porto jest złożone dookoła tej rzeki. Tutaj wziąłem sok z granata, świeżo wyciskany. Tutaj połóweczka i pan wyciska. Dobrze to wygląda, trzy eurasy. Sok z granata zawsze są droższe. Nawet w Tajlandii jak było bardzo tanio, to sok z granata świeżo wyciskany to był mega drogi. Tutaj jak widzicie elegancko, świeżutki, wciskamy. Testujemy sok z granata, świeżo wyciskany. Trochę kawałków w środku. Jest jaśniejszy dużo niż myślałem. Dobry, słodki, ale trochę ta kwaskowatość granata się przebija. Bardzo dobry. Jest goryczka, jest też słodycz. Bardzo dobry sok z granata. Dam osiem i pół. Chłopaki wzięli sobie pina coladę. Taki ananasior kosztuje piętnaście euro, ale refill do tego ananasa kosztuje już tylko piątkę. Więc jaki panowie mają plan?
A zapłaciliśmy już wszystko.
<laughs> Panowie już zapłacili nawet za jednego refila dodatkowego. I myślę, że na tym jednym refilu się to nie skończy.
No to co, spróbuj.
No nie no.
Proszę testować i ocenić. O, jak romantycznie. Co za kaleczniak.
Co się tak przyssałeś, ty?
<laughs>
Dobre.
Jestem Michał, jestem po jednym drinku.
Jestem Kamil, jestem z Wrocławia. Hala Stulecia, jestem po pierwszym drinku.
Drugiego wypili i teraz chłopaki idą po trzeciego refila, idziemy szukać knajpy. Także idą z trzecim na drogę. Oczywiście przyjaciel ananas będzie cały czas im towarzyszył. Jestem ciekaw, jak się porobią. Jesteśmy we włoskiej knajpie z tego względu, że kuchnia portugalska jest średnia. Dno i zawód ogromny. Ma tylko kilka plusów, czyli jak te kanapeczki czy pastel de nata.
Pina colada.
Pina colada tu chłopaki się przyssali, ale to jest międzynarodowy drink. Oni już piątego ananasa boguś piją, k***a.
Czerwony.
Są pierdolnięci, zaraz szósty będzie.
Zbiera się na...
Mam pizzę z boczkiem, cebulą, czosnkiem, takim fajnym roztartym i pieczarkami. Testujemy. Pizza jest bardzo dobra. Ciuteczkę brakuje soli, ale to jest wreszcie normalne jedzenie, szczerze mówiąc. Moja ocenka na tą pizzę to jest ósemeczka. Coś takiego normalnego chciałem właśnie zjeść. Testuję lasagne od Kamila. Kurwa, mucha. Mata jebana. To jest pech, no. Lasagna bardzo dobra, ale szczerze mówiąc nie jest taka idealna. Ciekawe, że do sosu pomidorowego jest dodane bardzo dużo śmietanki. Nie jest taki, wiecie, czysty pomidor, tylko dużo śmietanki w tym.
Nie wiem, ja czuję ananasa, kur...
Ale jest naprawdę niezła. On czuje ananasa w tym. Ale to myślę, że z tego drina po prostu. Dobra, testujemy makaron. Do makaronu dostałem parmezan i bardzo naprawdę dużo parmezanu tutaj mam.
Do lasagne ananas.
Powiem tak, chłopaki już są w innym świecie trochę. Pierdolę ryż. Makaron jest mocno al dente, ale naprawdę spoko. Do tego pulpecik.
Makaron dałbym w sumie też ósemeczkę, jest naprawdę spoko. Ja się biorę za jedzonko, wreszcie zjem coś dobrego, ja się bardzo cieszę, od razu uśmiech na twarzy. Łysy chcą, żeby go deportowali stąd. Wziął z ananasa z tego oto, z tej oto pina colady na pizzę. No, tak zwany chłop pierdolnięty.
Jest dobrze.
Czuję się lekko skamowany, zobaczcie. To jest cheesecake, czyli serniczek z czerwonymi owocami, a to jest tarta z nutellą. Przecież to wygląda dosłownie tak samo. Ocenka smaku.
A je to wszystko dobre.
<laughs> Teraz ja testuję, już robię test z rąsi, chłopakom nie przeszkadzam, nie będą mnie cały czas nagrywać. Nie wiem, czy to jest sernik, szczerze mówiąc.
Moje, ale moje lepsze z Nutellą.
Ciężko powiedzieć. Dobre, ale to jest moim zdaniem bardziej panna cotta na takiej tarcie. Tak, jakbyś wziął marakuję, mam wrażenie, że to byłoby to samo.
A few moments later.
Jestem Michał i jestem po ósmej pina coladzie.
Jestem Kamil i Still Wrocław the best city in the kurwa world.
Jestem z Wrocławia.
Mega urokliwe miejsce nad tą rzeką Duero. Naprawdę kozacko to wszystko wygląda. Jest niepowtarzalny klimat, naprawdę super to wygląda. I tym mostem można przejść i do, dołem, i górą. Wcześniej żeśmy szli górą, a teraz idziemy dołem. Wiadomo, że jest sobota i ruch będzie dużo większy, jeśli chodzi zarówno o lokalców, jak i turystów, ale no jest mega tłoczno tutaj w centralnej części. Po prostu człowiek na człowieku. No i Porto jest trochę górzyste. Wiadomo, że jest nisko położone, bo przy morzu i tak jest sporo gór. Się idzie raz w dół, raz w górę. Na przestrzeni kilometra potraficie iść mocno w dół, mocno w górę, mocno w dół, mocno w górę. Ciekawie jest to ułożone, ale naprawdę przyjemnie się tu chodzi. Jestem dosłownie zauroczony Porto. Nie miałem takich oczekiwań za dużych, a się bardzo pozytywnie zaskoczyłem. Oczywiście trzeba dodać, że jedzenie w Portugalii jest beznadziejne. Z kilkoma wyjątkami oczywiście, bo pastel de nata w moim sercu, ale no reszta jest kiepska. Tak jak wcześniej mówiłem, się rozdzieliłem z chłopakami. Zobaczymy, w jakim oni stanie będą. <laughs> Bawią się świetnie, też się z nim dobrze bawiłem, ale no jestem ciekaw, jak to się potoczy historia w ich przypadku. Jestem już w księgarni Lel, czyli ta słynna księgarnia w Porto. Słyszałem legendę o tym, że J K Rowling zainspirowała ta księgarnia i na wzór tej księgarni stworzyła Hogwart. Jakby ta cała szkoła podobno na ten wzór, bo ona kiedyś pracowała w Porto, jeszcze zanim napisała Harry'ego Pottera i zainspirowała się właśnie pobytem tutaj w tym miejscu do takiego, a nie innego opisania Hogwartu w swoich książkach. Czy tak było? Nie wiem. Czy tak mogło być? Myślę, że mogło, ale no <laughs> tego się nie dowiemy, bo z tego, co się interesuje tym tematem od niedawna, od pięciu <laughs> godzin, no to nie było żadnej informacji, żeby w jakimś wywiadzie to mówiła. Ale wydaje mi się, że jest to jak najbardziej możliwe, jest to wielce prawdopodobne. Tłok tutaj jest niesamowity. Myślałem, że jak jestem na dziewiętnastą ostatnie bilety, to będzie tutaj jeszcze jako tako taka możliwość, że bez większego problemu uda się tutaj wejść, że nie będzie nawet tłocznie, wiecie, ostatnia godzina, jedyna godzina, której nie były wyprzedane bilety, ale to chyba była <laughs> kwestia kilku, kilkudziesięciu minut i wszystko się już wyprzedało i to naprawdę jest mega dużo ludzi, ale wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Tutaj muszę się jakoś przycisnąć. O, jestem. Nie było to proste. Tutaj jeszcze jest wejście wyżej. Schody są naprawdę Kapitalne. Im się chodzi wyżej, tym tutaj lepiej to wygląda, ale naprawdę jest to interesujące i warte moim zdaniem zdecydowanie osiem euro. Ale jak ktoś się interesuje bardziej literaturą, jakieś, wiecie, ładne okładki, nie wiem, jakieś unikatowe wydania, edycje przez jakichś autorów, jakiś tutaj Tolkien był na przykład, no to myślę, że to jest w ogóle miejsce dla niego. Mnie takie rzeczy za bardzo nie interesują, jak jakieś wydania książek, jakieś specjalne, czy coś w tym stylu. W ogóle nie, mój, nie moja bajka, nie mój świat. Ale jeśli chodzi o tak całokształt tego miejsca i zobaczenie, jak to w ogóle wygląda, uważam, że jest warte osiem euro, jak najbardziej y, warto tutaj przyjść. Powiem wam, że fajny taki ekipowy wyjazd, ale ja czuję wewnętrznie, że ja czasem potrzebuję pojeździć sam. Teraz troszkę byłem przebodźcowany chłopakami. To oczywiście nic osobistego, bardziej kwestia po prostu mojego charakteru, y, tego, że jestem trochę introwertyczny, mam wrażenie. Bo wiecie, inaczej się otworzyć przed kamerą, a inaczej tak w towarzystwie. Jak już kogoś znam, no to jestem otwartym człowiekiem i tak dalej, ale czasami po prostu potrzebuję bycia sam ze sobą. Często to odczułam na wyjazdach po prostu z kimś, że nie wiem, dwa tygodnie bycia ze sobą non-stop to jest po prostu dla mnie za dużo, więc czasem warto się tak odłączyć na przykład od grupy. No tutaj po prostu wyszło to przypadkowo, bo chłopaki nie chcieli do księgarni, a no ja uważam, że nawet, nawet jak się jest razem na wyjeździe, to nie ma sensu zawsze robić tego samego, bo każdy ma różne preferencje i lepiej po prostu no nie iść na taki kompromis, że ktoś będzie niezadowolony. Jak jest możliwość, że ktoś może po prostu pójść sam, a reszta, nie wiem, będzie się bawiła w barze, no to komu to przeszkadza tak naprawdę? Nie powinniśmy na siłę udawać, że musimy zawsze się zgadzać we wszystkim i wszystko nam się to samo podoba. Nie bójcie się chodzić samemu. Oczywiście jak jest miasto bezpieczne, ale Porto jest bezpieczne. Przynajmniej na ten moment, co żeśmy tutaj już trochę pochodzili, naprawdę uważam, że jest bardzo bezpiecznie. Ale zawsze trzeba być czujnym i o tym trzeba przede wszystkim pamiętać, bo nigdy, ale to nigdy nie wiadomo. Nawet w najlepszym mieście świata, najbardziej bezpiecznym, zawsze się jakiś jeden zjeb może trafić i trzeba o tym pamiętać absolutnie zawsze. Nie jestem wielkim zwolennikiem odwiedzania tych samych miejsc. Wiadomo, miasta typu Nowy Jork, Tokio, Seul pewnie, ale takich europejskich stolic no też jakoś nigdy, zawsze uważałem, że fajnie wyjść, być w jakimś miejscu, zobaczyć, ale tak kolejny raz, no to lepiej po, po prostu ten czas spożytkować na kolejne miasto, kolejną kulturę, kolejną kuchnię, bo to też jest bardzo ważne przede wszystkim dla mnie. No ale czasem jest na tyle fajnie, że warto wrócić i myślę, że Porto należy do takich miast, że jakbym miał kiedyś jeszcze z kimś pojechać, pokazać mu jedno z takich właśnie miejsc, nie wiem, zainspirować kogoś do podróży, żeby złapał bakcyla na przykład, no to zdecydowanie Porto jest takim miejscem. Jest spokojnie, krótkie dystanse się chodzi. Oczywiście bez problemu tu można walnąć dwadzieścia trzydzieści tysięcy kroków, wbrew pozorom, nawet takie mniejsze miasteczka, no to sprawiają, że więcej chodzimy, no bo są na tyle małe odległości, że się chodzi, że się metra nie używa. No my na tym wyjeździe, z czego jestem bardzo dumny, ani razu nie jechaliśmy metrem. Tylko na metr żeśmy podjeżdżali Boltem, no z tego względu, że tam de- nasz deszcz złapał, ale tak też byśmy mieli, mieliśmy ogólnie w planie, żeby iść z buta. No tam żeśmy podjechali. To było na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że wam się podobało. Pozdrawiam was i widzimy się co sobotę o godzinie jedenastej. Trzymajcie się, cześć!